Sprawdzamy nowy biznes, który dzisiaj został dodany do GTA. Wchodzimy sobie tutaj na stronkę z biznesami. No trochę już tych ikonek tutaj mamy, nie? I biura kaucyjne. Teraz to sobie zaznaczamy i mamy 4 lokalizacje. O, ale jedna jest w Paleto Bay, zwróćcie uwagę. I ta w Paleto kosztuje 1 650 000. Tutaj później mamy 2 miliony, 2 miliony 390, 2 miliony 620 i 2 miliony 350, czyli no, najtańsza w Paleto, najdroższa w Vinewood. Można było to przewidzieć, a jeszcze czekajcie, tak zobaczę na miniaturki. To jest ta z trailera, miejscówka, dobra, to już widać. Dobra, bierzemy sobie tą najdroższą, 2 miliony 620 tysięcy. Łapy w górze w ogóle zostawiamy. Czy to na odcinku, czy to na live'ie. Dobra, styl agencji, tutaj mamy 3 do wyboru. Dobra, ale bierzemy to. Agenci, o, proszę, tu mamy coś takiego. Za często przysiadujesz w sądach, żeby łapać przestępców, w takim razie zatrudnij wykwalifikowanych agentów, którzy wykonają zlecenia za ciebie, oni pracują, ty zgarniasz profity. I możemy dwóch agentów. O kurde, ale jakie to jest drogie! 1 500 000 to kosztuje, zwróćcie uwagę. Posiadanie dwóch agentów. 1 750 tysięcy kosztuje. No nie powiem wam teraz, czy to się opłaca, czy nie, bo muszę w ogóle zobaczyć, jak to działa. Mieszkanie sobie wybierzemy, bo pewnie będzie tam opcja szybkiej podróży. Schowek na broń. Bierzemy, ale to akurat jest takie nieprzydatne w GTA, w różnych biznesach. No i płyty pancerne możemy zamontować na więźniarce. Zwróćcie uwagę, że płyty pancerne są bardzo tanie, najtańsze z tego wszystkiego, 125 tysięcy. Czyli widzowie, za cały biznes, a czyli kurde, dobrze wam powiedziałem przed premierą DLC, że nowy biznes będzie kosztować od 2 do 5 milionów. Bo najdroższy wariant kosztuje dokładnie 4 miliony 860 tysięcy, czyli no, mieścimy się w tych widełkach, o których wspominałem, między innymi materiałach i na live'ach. No to co, lecimy tam do tego miejsca, zobaczyć, jak to się prezentuje. Dobrze, oglądamy scenkę.
How you doing, honey? You the new owner? I'm Maud. I know you can't tell, but I'm thrilled to meet you.
Wiem, że pobieg nie widać, ale bardzo się cieszę.
Takes a savvy investor to jump on an opportunity like this one.
<laughs>
The price reflects our top-tier personnel.
A ile wyszło za najdroższy?
Niecałe 5 baniek.
Just give me a second here.
Ona siedzi na takiej piłce od jogi w ogóle.
Now, you don't look much like a bail enforcement agent, but who the hell does? One should never judge a bounty hunter by their cover, no matter how weird or scrappy or downright psychotic. <laughs> Now, I gotta wrap up here, but my daughter Jeanette should be around here somewhere. Jeanette! Get out here and meet the new owner.
Janet! Bo matka woła cię na obiad.
She's very excited to start running an office all by herself. She'll take care of all the sourcing and paperwork for you since I won't be around.
Oh, fudge.
Think of her as your very large, very loud shadow.
Hey there. Hi. Jeanette Eccles, Junior Assistant Bounty Hunter at your service and chomping at the bit.
Fragment z trailera.
Mama says I'm supposed to help you with whatever you need so I can learn about how, you know, all this works. And, well, who better to learn from than somebody with a resume like yours? I reckon you got more bounties on your head than anybody in LS. Oh, Mama, you're using your ball.
Yep, working on it. Gonna take it home with me, too, so I can keep it up while I watch Underbelly of Paradise.
Proud of you.
Take him back there, honey, and make him feel at home. There's a sale over at Don's Country, so Mama's gonna head out in a few, then you'll be on your own. Welcome to your new bottom dollar bail enforcement office. Jeanette'll take good care of you.
Okay, so all this back here is yours, baby. Okay, first things first. This is a bounty hunting gig. No, bail enforcement, because, you know, if you kill him, it's a whole thing, right? I mean, we got procedures for stuff like that, because Mama's new boyfriend works down at the morgue, but you definitely, definitely want to try to bring him back alive, because then I got to deal with all the blood and dead body parts in the van, and I'm sure you don't mind, but it's kind of a hygiene issue, and <sighs> get you a new one of those.
Okej, czyli żywych będziemy dostarczać. Znaczy, będzie to bardziej opłacalne, może tak.
Anyway, they pay more for the live ones, and you like money, don't you? <laughs> I thought so. <laughs> All right, let me show you how we do all this.
Okay, I'm leaving.
Dziękuję, Kacper, za gifta.
Training wheels are officially off, Jeanette.
Beata szydło DLC?
Make me proud.
I'll see you at home, Ma.
<laughs> Moder napisał na tym, na Twitchu.
Bacon mac and cheese later, right?
I'm on it.
Don't forget your ball.
No, honey.
Nas box dalej nie ma.
Jak kopnęła tą piłkę.
She deserves a nice retirement. I'm just glad she's finally letting me handle this stuff on my own.
Kurde, kopię tą piłkę lepiej niż nasza polska reprezentacja na Euro.
So anyway, I'm a real visual learner myself. I need pictures and whatnot to really get stuff, you know?
<laughs> Do kadry ją.
And as your official assistant, I will always have a little slideshow uploaded right there on your computer of all your targets. All you got to do is choose your target. Oh, and I
Fuj.
got you. After that, you just go get them and bring them back here and take them to that holding cell up front.
Nie wygląda to zachęcająco.
That's it. Easy. Now, let's seal the deal. Come on. We're a team, okay? I'll take this.
Nie no, przytulić się chciała.
And if you need anything else, I got it.
Dobra, czyli to była cała cutscenka wprowadzająca. Ogólnie patrzcie, tutaj są ci agenci, których kupowaliśmy wcześniej. Okej, dobra, później zobaczymy, co oni tutaj tak naprawdę mogą robić. Tutaj mamy jedną celę, ale ja już widzę, że to jest większe niż się spodziewałem. Dobra, tu jest moje biuro i mój komputer. Tu jest mieszkanie, które kupiliśmy, okej. Są przekąski, o, patrzcie, zajebiście. Okej, schodzimy tutaj na dół. A, tutaj jest po prostu garaż z z tą więźniarką, spoko. Ale tutaj widzę, że jest jeszcze taka jakby dodatkowa przestrzeń garażowa, więc nie wiem, może tutaj da się swoje prywatne pojazdy parkować. Ale dziwne logowanie. Wow! Mamy 4 gości. Zwróćcie uwagę na te nagrody. 40 tysięcy, 37 tysięcy, 38 tysięcy i tutaj mamy na czerwono 129 tysięcy. Czy zabezpieczyć wartościowy cel? 129 tysięcy. No dobra, zróbmy taką na razie misję przykładową. Patrzcie, tutaj od razu do tego mnie wrzuca, do lobby, czyli to nie jest jakaś misja na sesji. Chyba że ten wartościowy jest w akcji, a reszta będzie na sesji. Okej, mamy SMS-a. Janet. Ona coś tu gadała, że ona niby ponoć nie żyje i może się znajdować w kostnicy, tak? Nie wiem, czy jest sens, żebym aż tutaj podjeżdżał. Interior jest znany, jedynie logo dodali. Dobra, tu nikogo nie widzę. Chociaż, czekajcie. O ludzie, my tu otwieramy te komory. No niby jest jakaś typiara podobna. Zrób zdjęcie zwłok. Okej, wyślij do Janet. A, to nie ona. Wychodzimy stąd. Dobra, czyli ona ją teraz chyba będzie namierzać. Dobra, w galerii namierzyła tą typiarę. Więc czas pokaże. Właśnie to jest ten recykling, o którym wam mówiłem na początku live'a. Że DLC dlatego teraz też ważą tak mało. Bo widzicie, interior z biura, z garażu. Tylko kilka dodatków mamy. Ale kurde, jak oni to zabudowali tutaj. Parking. Kurde, kim ona jest, że tyle tu ochroniarzy jest? A to co? Torba. Ukradnij obrazy, żeby otrzymać dodatkową nagrodę. A, ej, patrzcie! Co jest? Halo! <laughs> Dlatego się nie spodziewałem. Ile tych obrazów tutaj będzie? Wartość nagrody 129 tysięcy na razie jest. Jak zbiorę obraz, to coś się tu zmieni? Nie, dobra, na razie się nic nie zmieniło. Czekajcie, ja zrobię cofkę, bo chcę zobaczyć, czy były tu jakieś obrazy po drodze, czy nie. Jakbym gdzieś przegapił obraz, to krzyczcie. To chyba nie ma obrazu żadnego. Przynajmniej nic nie widzę. <laughs> Bawimy się w urząd skarbowy. <laughs> Alan, piszesz? Dobra, jesteśmy na dachu. O, ale jaki ładny zachód jest. Jakie niebo różowe. Kurde, ile ona ma tutaj tych ochroniarzy. Masakra. Kurde! Zginęła? Zginęła od tego wybuchu. Ja nie mogę. Myślałem, że ją nie sięgnie ta helka. A może nawet dobrze się stało, bo zobaczcie, jaka jest różnica między żywym a martwym celem. <laughs> Przynajmniej zabierz zwłoki. Nie no, zobaczmy, jak to jest właśnie, jak martwy cel dostarczamy.
Będziemy znać ten przeskok. Minus 100 tysięcy, nie? Było. Czyli zobaczymy, jaką wypłatę dostanę i plus te 100 tysięcy. I to jest taka nagroda za to. Powiem wam, że szczerze na razie nie mam dobrego przeczucia. Ten nowy biznes będzie bardzo opłacalny. No co widzowie, no nie wyszło. Pierwsze zlecenie, które zrobiliśmy, to z martwym. Wyeliminowano, okej, jest taki napis. Dodatkowy łup 5000, to za ten obraz dostaliśmy 5000. 37 250, to chyba dostaliśmy... Ile tam było w rogu ekranu przed chwilą? Właśnie tyle? Nie wiem szczerze, ile mi zajęła ta misja, ale myślę, że w 10 minut byłbym w stanie wyrobić. Naciśnij, aby zalogować się do systemu. Dobra, zobaczmy. Okej, tu jest wyeliminowano. Dobra, no to myślę, że tyle, jeśli chodzi o nowy biznes.